Hello, my właśnie gramy na dużo pucharków, bardzo dużo pucharków. Pozdrawiamy i życzcie mi wygranej, wariaty moje wy. Dużo pucharków. Wygramy to, wygramy to. Dawaj to, dawaj to, dawaj to. W ostatnie minuty tej gry. Jest czternasta pięćdziesiąt pięć, za pięć minut kończy się mapa. Szkoda, że dopiero zacząłem ją grać, ale wiecie jak jest. Żywot ciężki. O! O! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Maczak na osiemset pucharków robi tą akcję za pierwszą nagrywką. No, jest nieźle. Jest nieźle. Maczak T V. <laughs> Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Świetnie, świetnie się gra. Oj, oj, oj. Co tu kolega zrobi? Tu. Znowu do wzięcia, koledzy. How to win. Aj, how to lost. Ale jest. Koniec. Ja liczyłem na mojego kolegę. Pięknie, ależ tu akcja meczu, nie? Aj, ja jeszcze z nimi zagram. Plus siedem pucharków, osiemset pięćdziesiąt pięć, jak dobrze widzicie. Tak tyle? No, i co, gdzie są hejterzy? Gdzie są hejterzy? <laughs> Jeszcze wygramy. Jeszcze jeden i jeszcze więcej meczy. Pozdrawiam, ja Maczak T V. Wygrywamy wszystkie mecze. A co wy myśleliście? Co, co wy w ogóle wymyśliliście, co? Czy co ja jestem? Ty się chowaj tam, koleś z komentarza, co pisze, że ma, że jestem noob, bo mam trzydzieści siedem puszek K, a on ma czterdzieści siedem. Niech się leczy, typek. Uj, kolega umarł. Pierwszy. Number one. Koleżanka. Ajajaj. No i są... A. Slayer. <laughs> Dostaję na łepek. Slayer. Ha. Dobra, wygrywamy, co? Ujoj, co on w ogóle chciał, ty? Odbijamy, odbijamy. Kogo by tu przejąć? U, kolega się wychylił. No, jednak nie takie straszne te pucharki. Nie takie wysokie. Można wbić sobie śmiało dziewięćset. Wszyscy już skiny mają, ja też sobie kupiłem skina, bo mówię, że no to był jakiś żart, że nie miałem skina na takich tych, nie? Zwłaszcza, że teraz są za te błyskotki. Tak się wygrywa. Lecimy, jeszcze trzy minuty jest do właśnie czternasta pięćdziesiąt siedem. Zaraz skończymy, więc szybkie mecze. O, proszę zobaczyć. Trudni rywale się szykują. No ale my w końcu jesteśmy bardzo dobrzy. I wygrywamy. Haha. Ci moi teammateci są wspaniali, super się z nimi gra. Aczkolwiek mój teammate ma, rzadko zamienia w kupę typeczka. A to się naładuje żyćko i naładuje sobie wszystko, co trzeba.
No i ten znany przykład yy, zagapienia się, zapomnienia, że to jest jednak maczak. To trzeba uważać. Oh, ale nuzy, nuty lecą na mecz. Mam nadzieję, że mi nie zdejmą go. O, zrobili blockation. Dobra, ja sobie go przeczekam. Hmm. On będzie tu cisnął typek. No, ciężko im idzie trafianie. Trochę tam się pobili. Na szczęście tarcza zadziałała. Uuu, kolega low H P. Niedobrze, niedobrze. Ajajajajaj. No i jest mój błąd. Tak czułem, że oni mogą być jeszcze groźni. No niestety, ale moi teammates są mocni. Zwłaszcza ten, ten księżniczkowy. O i mój psycho pierwszy umarł typa. Ten na czterdzieści cztery H P tam ryzykuje żywot. dwadzieścia sześć H P i zamiana w kupę szybka. Czemu tak wychyla kolega? Tyle H P i tak wychyla. Aj, aj, aj. Szkoda. Szkoda. O, jeszcze go killnął. No i księżniczka fest Mendy. Mendy ze skinem. Zobaczmy. Będzie ostre P V P, coś czuję.